Roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride. Love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming at the top. Hope it never stops. We could do it all over. Thrill is bringing us closer. Superstar.
Siemaneczko. Niedzielny poranek. Chyba zero stopni. Idziemy na marszobieg. Niedziela, południe. Temperatura poniżej zera. Biegnę sobie, a raczej robię sobie marszobieg. Myślę, że na Pańską Górę nagram parę widoczków. Zobaczymy. Odpalę aplikację, zobaczę ile. Myślę, że z piątkę zrobimy.
I tutaj mój ulubiony podbieg przy kortach koło stadionu. Spójrzcie. Zawsze tu przy końcówce sobie przyspieszam, ale warto tu wybiec, wyjść, wdrapać się, ponieważ są ładne widoczki. Dzisiaj bardzo zamglone. Powolutku marszem pod górkę. Dzisiaj mega zimno. Lepiej nie załatwić tchawicy. Ale piękna niedziela. Dawno nie biegałem, bo ciągle jestem przeziębiony. Zresztą tak to bywa w grudniu.
No, mamy już czwóreczkę. Można spokojnie wracać do domu. Myślę, że razem wyjdzie z sześć kilometrów. Zobaczymy pod koniec. Troszkę nagrywania, troszkę stopów. Więc czas też nie będzie za krótki. No. Muszę tu jakoś uruchomić to wykrywanie twarzy. <clears throat> Żeby po prostu podnieść cyk. O, uciekłem. Lecimy. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. Szaro-bury, ale tutaj mam swoją ojczyznę. Mati, gdzie ty jesteś, ziom? No, już prawie. Szóstka. Dobiegamy po osiedlu, żeby nabić szóstkę, co? Lecimy. Gdzie ja to zrobię sześćset metrów? Nie zrobię. Do domku. Dobra. Kończymy to. Niecała szóstka. Aha, ja wyłączyłem wcześniej. No dobra, gotowe. Niecała godzinka, niecałe sześć kilometrów. sześć kilometrów na godzinę. Prędkość chudego byka. Elo.